Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witam. No i tak, dzisiaj pojedziemy sobie na działeczkę, zrobić mały rekonesans. Yy, jeszcze nie ma tam adaptacji zrobionej, także weźmiemy sobie niwelator i sprawdzimy sobie poziomy gruntu, także, tak żeby mieć mniej więcej obraz, yy, no ile warstw bloczka pójdzie, tak mniej więcej. Bo wiadomo, im bar- bardziej większy, większa nierówność w poziomie gruntu, no to trzeba to trzeba będzie bloczkami wyrównać, tak? Jeszcze podjedziemy sobie po Stasia, bo wiadomo, przy niwelatorze samemu trochę, no nie da się, tak, tego sprawdzić. Także Stasiu już tutaj coś rzeźbi. <laughs> O, Stasiu se samochodzik kupił dopiero co. Powiem wam, fajny samochodzik. Opel Corsa. W miarę świeży. Z fajnym przebiegiem. Powiem wam, naprawdę cieszy. Yy, cieszy mnie coś takiego, bo widać, że chłopaczyna ambitny. Yy, chce coś w życiu osiągnąć, także jak widać działa, tak? <coughs> Co, Stasiu, lecim? I pogadamy sobie dzisiaj jeszcze o, o, no, o wyznaczaniu osi, nie? Także dzisiaj mamy taki wolny dzień, jak widać mróz przyłapał. No nic, wracamy później. No i tak jesteśmy na działeczce, także rozłożymy sobie niwelator, sprawdzimy poziom gruntu. Chodzi o to, że wiadomo, łapiemy się od najwyższego punktu, tak? No i jeżeli na przykład w projekcie jest jeszcze niezaadaptowanym pięć warstw bloczka, przypuśćmy, a jest duży spadek gruntu, tamtą stronę będziemy chcieli unieść docelowo tak jak ma być podłoga, czyli poziom zero w domu, no to ta strona mogłaby być po prostu <clears throat> za wysoko, tak? Czyli nie dokopiemy się do rodzimego gruntu, czy też nie zachowamy strefy przemarzania, także trzeba to uwzględnić, tak? Po prostu trzeba by później więcej warstw bloczka murować. Im bardziej jest nierówny teren, tym więcej warstw bloczka. Także tak to wygląda. Teraz poruszmy temat wyznaczania osi.
W naszym terenie tutaj z geodetą, z którym współpracuję, taka usługa, wyznaczenie czterech osi nie przekroczy tysiąca złotych, prawda? No wiadomo, im dalej, tym ten geodeta musi dojechać, gdzie mówię przy dwu, dwóch wizytach geodety. Tak naprawdę, tak naprawdę wizyta ta pierwsza, gdzie wstępnie nam wyznacza zarys budynku, mniej, mniej ta czynność trwa niż to, co my teraz robimy, bo on sobie współrzędne wbija w urządzenie i tak naprawdę z dokładnością do dziesięciu centymetrów wystarczy, żeby nam zaznaczył po prostu zarys budynku, tak? Także to jest takie tłumaczenie, że musi na przykład ktoś, geodeta dwa razy przyjechać i on za to ekstra kasuje pięćset złotych, no to tak naprawdę dla mnie to, to też jest chore, bo ja bym musiał teraz na przykład, no nie wiem, inwestorowi doliczyć pięćset złotych za to, że przyjechałem sobie sprawdzić poziom gruntu, tak? To jest, to jest dla mnie po prostu chore. Także powiem wam jeszcze inaczej. Teraz w Lublinie inwestor zapłacił pięćset pięćdziesiąt złotych za wyznaczenie czterech osi, gdzie geodeci i tak byli pod wrażeniem, że my sami ponabijaliśmy im ławy drutowe, wypoziomowaliśmy sobie, gdzie oni byli pewni, że oni to będą robić, tak? Także gdzieś tam sumy dwóch tysięcy złotych to w ogóle dla mnie jest jakaś paranoja, nie? To jest dla mnie kosmos. Także naprawdę nie, nie bierzcie pierwszej, lepszej oferty. Popatrzcie, rozejrzyjcie się, no bo, no bo ceny są z kosmosu. dwa tysiące złotych jest to po prostu pięćset złotych za oś, tak? Gdzie mamy cztery osie, no. Gdzie mamy cztery osie, także jeszcze tym bardziej jak sami im nabijecie ławy drutowe, wypoziomujecie, chociaż to też geodeta powinien zrobić, tak? Wiadomo, wy, wy kupicie parę desek, parę łat, możecie sami ponabijać, no ale to naniesienie poziomu to jest dosłownie pięć minut roboty, zresztą widzieliście nieraz na filmie. Także za dwadzieścia minut roboty y, skasować kogoś, no tam geodeta ma jakieś opłaty <clears throat> w urzędzie, ale to naprawdę są niewielkie sumy, także, także tak to wygląda. Takie jest moje zdanie. Zresztą y, fajnie, bo piszecie w filmach, nie? W komentarzach, gdzie na przykład y, ktoś tam spod Lublina usłyszał sumę czterech tysięcy złotych, a przepraszam, przepraszam, z Łodzi, a z Lublina y, ktoś tam pisze, że za dom sto czterdzieści metrów, przypuszczam, że y, jeszcze może być piętrowy albo y, więcej miał osi i za wszystko, za adaptację zapłacił tysiąc trzysta złotych, tak? Także no to jest kosmos, tak? cztery tysiące, gdzie dom jest sto czterdzieści metrów, wiadomo, większy, yy, przypuszczam, że bardziej skomplikowany, a tutaj dom, no, na, gdzie ma po prostu cztery ściany, kondygnację, instalację, jeszcze yy, gazową, wszystko jest w projekcie. No nie wiem skąd ta cena, nie? Nie wiem skąd ta cena tak naprawdę się bierze. Także Stasiu, poczekamy na y, tego, na inwestora, żeby nam powiedział, czy tu, czy tu, tak żeby mniej więcej wiedzieć, bo tu mi się wydaje, że jeszcze ona idzie w tamtą stronę, ale to nic, tak? To jest y, tak jakby kwestia, kwestia do wymierzenia. Tak naprawdę tyle, co tu przyjechaliśmy i teraz ja do Was mówię, już bym zaznaczył, e, geodeta by zaznaczył cztery punkty zarys budynku i jedzie, tak? Wiadomo, no może być drożej, już przypuśćmy tę stówkę za paliwo, tak? Za fatygę, no ale nie tysiąc złotych, czy, czy i więcej. Także piszcie w komentarzach, bo tak jak mówiłem, u nas, ja no, no, no nie będę, nasz, nasz projektant adaptacyjny, z którym współpracujemy, no nie będzie jeździł gdzieś tam po Lublinach, Łodziach, prawda? Bo wiado- z wiadomych przyczyn, no jest za daleko, yy, trzeba to zawieźć do urzędu, nieraz trzeba zrobić jakąś, yy, jeszcze coś, coś tam donieść, prawda? Co urzędnik to yy, ma swoje widzimisię tak naprawdę, ale piszcie w komentarzach, bo to tak jakby jeden drugiemu może pomóc. Tu fajnie yy, ktoś napisał, też ma tam jakiś kanał, zapomniałem nika, ale pozdrawiam, że też, żeby się odzywać do niego, bo on zapłacił chyba tysiąc trzysta coś złotych za adaptację. Także fajnie, piszcie pod tymi filmami, bo ktoś z okolic jeden drugiemu fajnie jakby pomógł, dał namiar. No fajnie tak po prostu jeden z drugim, żeby nawzajem sobie pomagał. Bo myślę, że nawet jak się parę osób skrzyczy z jakiegoś rejonu i są w trakcie budowy, to nawet wymiana doświadczeń, jeżeli chodzi o zamawianie towaru, ktoś poleci jakąś hurtownię, to, to, a najlepiej jeszcze iść we trzy osoby i powiedzieć, że bierzemy towar na trzy domy, także myślę, że naprawdę super, super ofertę otrzymacie, nie? Także piszcie w komentarzach, dzielcie się swoimi doświadczeniami i będzie git. <laughs> Nie, Stasiu? No, także tak to wygląda. To tak to wygląda, to chyba moje ulubione słowo. <laughs> Dobra, czekamy na inwestora jeszcze. E, jeszcze wrócimy. Może później jak będziemy wracać, a jak nie, to trzymajcie się. Do następnego.